Lat temu, ponad 80, pośród wiejskiego zakątka powstała polska szkoła o dziwnej nazwie Pamiątka.
Kto stworzył ten ośrodek wśród polskiej wiejskiej głuszy? Kogo los wiejskich dzieci zainteresował i wzruszył? Ten człowiek walczył uparcie przez całe swoje życie, by stworzyć polskie szkoły, polskiego nie uczyć się skrycie.
Pokonał polskich zaborców, urzędowe przeszkody. Otworzył szkołę w Warszawie i służył narodowi. Tutaj, do wiejskiej głuszy, przyjeżdżał dla ochłody. Tutaj ze swoją żoną odwiedzał chłopskie zagrody.
A kiedy ona umarła i była już wolna Polska, utworzył wiejską szkołę, nazwał po prostu
Trójka.
Gdzie uczęszczał do szkoły Wojciech Górski?
Wojciech Górski uczęszczał do szkoły w Warszawie na Nowolipkach do gimnazjum o profilu humanistycznym.
Tak, dobrze, to jest dobra odpowiedź. Kiedy szkoła w Pamiątce została oddana do użytku?
W 1928.
Tak, dobrze.
30.
Jaka jest historia sztandaru szkoły?
Oryginalny sztandar zaginął podczas I wojny światowej. Jego replikę odtworzono na podstawie opisów i zdjęć zawartych w szkole.
Tak, oczywiście dobra odpowiedź.
24.
Gdzie został pochowany nasz patron?
Na Powązkach.
Tak, dobrze.
15.
Gdzie znajdował się pierwszy ośrodek edukacyjny dla dzieci wiejskich założony przez Górskiego?
W Ksawerowie.
Tak, dobrze.
Dwójka.
Jakie to były czasy w historii Polski?
Czasy zaboru.
Tak, dobrze. Tak. Klasa trzecia i klasa piąta, ex aequo miejsce pierwsze.
I klasa czwarta, miejsce drugie. Przybyłych na tę dostojną imprezę.
Chcemy wszystkich zaprosić
Naprawdę bardzo szczerze.
na bajkę niesamowitą, odbajczoną zupełnie, pokazującą prawdę o dobrych i złych bohaterach rzetelnie.
Dowiecie się z naszej powiastki, dlaczego dobro bez zła nie istnieje?
I zrozumiecie, dlaczego czytanie to sposób dobry bajecznie, aby świat książek nie zginął ostatecznie.
A i czytelników nowych mianować będziemy pragnęli, by o czytaniu książek nigdy nie zapomnieli. Zapraszamy!
Zatańczą koło drzewa, tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie truje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
Puk, puk.
Czego tam? Pewnie to Jaś i Małgosia. No czego? A, to paniusia. Witam konkurencję, witam.
Ty jesteś Babą Jagą. Dobrze trafiłam.
Nie można było lepiej, paniusiu.
Do mnie się mówi wasza
Dobrze, dobrze. No co tam w sferach, że tak powiem, rządowych?
Marnie. Moje akcje ostatnio mocno spadły, a wszystko przez tę małolatę Śnieżkę.
Mam tu coś, co panią zadowoli. Specjalna maść na pryszcze.
Znikają?
Ale skąd? Wyskakują i to stadami. No to co, zapakować?
Nie, znudziło mi się.
Co to się waszej wysokości znudziło?
Dokuczanie Śnieżce. Czego bym nie zrobiła, zaraz te durne krasnale ją uratują. I co one widzą w tym pyskatym leniuchu? Jak mieszkała w pałacu, ciągle się na służbę wydzierała, a diademy i sobole rozrzucała po komnatach.
A wie pani, że mnie czasami też bokiem wychodzi dokuczanie Jaśkowi i Małgośce, a najgorsze jest to zjadanie Jaśka. Ble!
A słyszała pani, co poddani o mnie mówią?
Słyszałam, słyszałam. Najgorzej jest z dzieciakami. Nie czytać bajek o czarownicach.
Tak, tak, nikt nas nie lubi.
Nie wytrzymam dłużej pod drzwiami.
Co? Znowu panienki podsłuchiwały?
A tak jakoś. Ma cioteczka rację. Nas też nikt nie lubi. Kopciuch przez nas płacze, a sąsiedzi ledwo nam się kłaniają. Najgorzej z królewiczem. Wcale nie chce na nas patrzeć.
A do lustra to czasem zaglądacie?
Ja tak.
Mówię o tych dwóch. Kto wy?
Kasieńka.
Haneczka.
A, przypominam sobie, złe siostry Kopciuszka. O, przepraszam. Pani pozwoli, że się przedstawię. Złe wilczysko jest. Postrach smarkul i babć emerytów. Pani, jak widzę, do tych gatunków nie należy.
Cóż za miły wilk.
Daj spokój, kumie, ona ma męża, a poza tym dobrze wiem, że najchętniej by się pożarł.
O nie, mylisz się, siostro. Koniec z żarciem. Znudziło mi się.
Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że nikt nie chce czytać bajek o wilku. Kapturek nie chce chodzić przez las.
Straszne!
Babcia nie chce mi drzwi otwierać.
Ja bym tam otworzyła.
A Gajowy kupił sobie nowy rewolwer. Piękna zabawka.
Co?
Nic, nic. A panie, dlaczego takie kwaśne?
Uuu. Mam tego dość. Jestem taki śliczny i milutki, a nikt mnie nie kocha. Że tam czasem porwę jakąś królewnę, to od razu mnie siarką karmić, dratewką mnie straszyć. Przecież jestem smokiem, a nie motylkiem. Ja chcę być motylkiem. Uuu. Ja nie wrócę do tej głupiej bajki. Przytul mnie.
Cicho, ty niedobre smoczysko.
Proszę o spokój. Widzę, że wszyscy mamy stargane nerwy. Zjedzmy może po pierniczku i pomyślimy, co dalej robić.
Ja proponuję po jabłuszku. No co się tak patrzycie? Śnieżce smakowały.
Wracając do sprawy, nie ma tu nad czym myśleć. Trzeba wynieść się z naszych bajek. Smok ma rację.
Świetny pomysł. Zawsze marzyłam o urlopie. Niech tam sobie radzą bez nas.
Haneczko, nie trzeba będzie codziennie myć zębów. No i paznokci nie będziemy czyścić.
Boże.
A jak się okaże, że radzą sobie bez nas?
To pójdziemy na emeryturę. A wy na wcześniejszą emeryturę. Oto moja czarodziejska kula.
Uuu, piękne cacko. Takiej jeszcze nie mam.
Znikniemy z bajek, a kula będzie nam mówiła, co tam się bez nas dzieje. Uwaga, czaruję! Czary mary, nie ma nas!
Zapomnijcie o nas.
Jak śmiesz zakłócać mój spokój bez zaproszenia?
Jak to, królu? Przecież ja jestem dratewka!
Dratewka czy sznureczek? A cóż mnie to może obchodzić?
Nic cię to nie obchodzi. Nic. Nic a nic.
Nic a nic.
A twoja córka? Przecież mam ją uwolnić od smoka i ożenić się z nią.
Gdyby smok ją porwał, co wątpię, to może i by się uratował, co wątpię. Ale w Krakowie nie ma żadnego smoka.
Mikrofon.
Nie porwał? A dlaczego?
Bo w Krakowie nie ma żadnego smoka. Zapamiętaj to sobie, niteczko.
Dratewko, a smocza jama?
Nie ma.
A twoja córka?
Nie ma. To znaczy jest. A cóż tobie, biedaku, do mojej córki? Moja córka to królewna, tak?
Tak.
A ty, biedny szewczyk kordonek, tak?
Tak. Znaczy nie.
Nie?
Tak.
No to idź już sobie, idź. I nie zawracaj mi więcej głowy, ty mulino jedna.
Dratewko, nie mulino. Ach, szkoda, jaka szkoda, że królewny nie porwał żaden smok, jaka wielka szkoda. I całą powieść diabli wzięli. Może poszukam sobie żony gdzie indziej. Słyszałem, że Kopciuszek poszukuje męża.
I jeszcze parę szyszek. O, nareszcie mam. To chyba czekoladka.
Pokaż. To tylko zwykły kamyczek. Szukaj dalej.
To chyba będzie gdzieś tutaj. Poznaję ten dom.
Masz rację, to tu. Ale gdzie jest ścieżka marcepanowa?
Gdzie są drzewa lizakowe?
Domku z pierników też nie ma. Dziwne, bardzo dziwne.
Wiesz co, Jasiek, ten las jest zupełnie zwyczajny.
I co myśmy najlepszego narobili? Trzeba było się zgodzić na tę przeprowadzkę do miasta.
Mielibyśmy mieszkanie z łazienką i z balkonem. Marzenie.
Baby Jagi nam było szkoda, że niby taka samotna będzie. A teraz co? Sama dała nogę.
Ty, a może Baba Jaga nam się tylko przyśniła?
Przyśniła czy nie? Ja biegnę do domu. Może tata jeszcze nie wysłał tej odmowy do miasta.
A nie szkoda ci naszej bajki? I co teraz rodzice dzieciom będą czytać? Że biedny Jaś i Małgosia przeprowadzili się do Warszawy?
Pewnie, że szkoda, ale bez Baby Jagi to już nie jest nasza bajka.
Co fakt, to fakt. Oj, szkoda, szkoda. Ale cóż, ta łazienka i balkon. Idziemy.
Ratunku, stop. Ze Śnieżką nie idzie wytrzymać, stop. Urodą kapustynię okrasisz, stop. Pilnie potrzebna pomysłowa pomoc macochy, stop. Pomocy!
Ze Śnieżką, królewny dla królewiczu, królewny dla królewiczu. Niech żyją producenci jabłek, niech żyją producenci jabłek. Precz z lejtuchami, precz z lejtuchami. Królowo, nie opuszczaj swoich poddanych, królowo, nie opuszczaj swoich poddanych.
Hej chłopaki, gdzie jesteście?
Orety Śnieżka.
Chłopaki, chodu.
Gdzie oni poszli? Chłopaki, czekajcie na mnie!
Puk, puk.
Czy to ty, moja wnuczka?
Tak, to ja, babuniu.
Ale czy to na pewno ty?
Jakiś dziwny masz głos.
Ale to na pewno ja, mam chrypkę.
Oj, coś mi się zdaje, że to ktoś inny. A jak się nazywasz, moja wnuczko?
Czerwony kapturek, babuniu, czyżbyś miała wysoką gorączkę? Jakaś nieufna jesteś.
Ja mam powody, żeby się upewniać, ale to chyba naprawdę ty. Więc wejdź, moje drogie dziecko, klucz jest pod słomianką.
Czy dobrze się czujesz, babuniu?
Niezupełnie, ale chodź, przywitaj się ze mną, kochanie.
Babciu, ale coś mi tu nie gra.
No nie marudź, moje drogie dziecko, i pokaż, co masz w koszyczku.
Tak mi się coś wydaje, że powinnaś mieć wielkie zęby, albo nie, właśnie nie.
Co ty dzisiaj pleciesz, kochanie?
I oczy jakby takie inne masz.
Marchewka, rzodkiewka, jabłuszka. A to co? Sznycelek? Ble, przecież wiesz, że nie znoszę mięsa.
Więc to jesteś naprawdę ty, kochana babuniu.
A ty myślałaś, że kto?
Że wilk.
Ręce do góry, wstrętne wilczysko.
Do kogo pan mówi, panie Gajowy?
Do ciebie, potworze.
Jak pan śmie?
Albo do ciebie, bestio. Orety, co się dzieje? Dwa wilki?
Jakie wilki? Co pan, panie Gajowy? Znajomych nie poznaje? Wszyscy już powariowali.
To go tu nie ma?
Kogo?
Wilka.
Nie było, nie ma i na pewno już nie będzie.
No to klops. Co teraz rodzice będą dzieciom czytać, że babcia z kapturkiem spokojnie wyjmowała rzeczy z koszyczka, a ja jej napadłem? To przecież nie ma sensu. Na pewno żadna z was nie jest wilkiem?
Na pewno.
Na pewno.
Szkoda. Doprawdy szkoda. Chciałem być dzielnym gajowym, uratować babcię i wnuczkę, a tu wilka diabli wzięli. Oj losie, oj mój losie.
Co ty najlepszego robisz?
Wołam moje ukochane gołąbki.
A po co to robisz?
Będą mi potrzebne przy wybieraniu maku z popiołu.
Ależ kochanie, przecież ci mówiłam, że nie będziesz więcej nic przebierać. Czyżbyś zapomniała?
Nie, nie zapomniałam, ale przyzwyczaiłam się już do ciężkiej pracy i nie mogę tak po prostu się odzwyczaić.
No nie, dość tego. Jeszcze by tylko brakowało, żeby królewicz się taką zobaczył. Biegnij się ogarnąć trochę, bo właśnie się zbliża.
Czy mieszkają tu jakieś młode panny?
Tak, tak, prosimy, wasza wysokość, prosimy. Mam trzy piękne córeczki, ale tak bym chciała, żeby ten pantofelek pasował na mojego Kopciuszka. Oto ona.
No a tamte dwie?
Tamte? Jakie tamte? A, tamte. One wyjechały i nieprędko wrócą.
Ale ja miałem przymierzyć pantofelek wszystkim pannom.
Ale po co? Przecież na Kopciuszka pasuje jak ulał. Bierz ją pani i nie marudź.
Ej, ale miałem zrobić dobry uczynek i ożenić się z panną biedną i nieszczęśliwą, a ta jest bogato wystrojoną domówką.
Ależ królewiczu, bierz Kopciuszka i nie wybrzydzaj.
Ja się jeszcze zastanowię. Żegnam.
Maści los, zastanowi się. I co teraz rodzice będą o Kopciuszku czytać dzieciom, że wyszedł za mąż za jakiegoś rzeźnika albo szewca? A wiesz, słyszałam, że Dratewka dostał kosza.
Nie no, Matulu, przestań, miałam wyjść za księcia. I po co one pojechały? Całą bajkę diabli.
Powiedział szkoda. Już pędzę do ciebie, Szewczyku kochany. Pa, kochani, pa, lecę do Krakowa.
Coś podobnego. Poleciał, a jak mu się humor poprawił.
Wiesz co, ciotuniu, stęskniłam się za mateczką. No, ja też wracam, bo Kopciuchowi się całkiem we łbie poprzewraca. Tak, tak, sami widzieliście zresztą. Do zobaczenia.
Wiesz co, siostro? Właśnie tu jakoś nabrałem apetytu. Ten gajowy to całkiem równy gość. Nie gniewajcie się, piękne panie, ale pójdę już sobie. Nie mogę dlaczego bez zawodu. Żegnajcie.
Widziała paniusia, jak to mało do szczęścia potrzeba. Zaraz zrobię herbatkę. Zapraszam.
Niestety nie mogę zostać. Wzywają mnie obowiązki państwowe. Poddani mnie potrzebują. Aha, zapomniałam. Wspominała pani coś o jakiejś maści na pryszcze?
A, tak, tak, proszę, oto ona.
Dziękuję. A tę kulę rekwiruję. Żegnam.
Kulę mi zabrała, co za małpa. Cóż mi pozostało? Przecież Jasiek z Małgosią nie chcieli się wyprowadzać do miasta ze względu na mnie. Kochane dzieciaki, muszę szybko wracać do swojej bajki. Pa, kochani!
Wszystkie paskudy, strachy, szkarady do swych bajek wróciły. Pora na wnioski, pora na morał, bo już pożegnać się przyszło. Wiedzcie, że nie ma takiego złego, co by na dobre nie wyszło.
A teraz, dzieciaczki drogie, posłuchajcie nas jeszcze, bo jak wiadomo, bajkowym bohaterom się zechce być dla was, w książkach mieszkać, tylko pod jednym warunkiem, że książki czytać będziecie, i te wesołe, i smutne.
Szeroka i wielka jest ziemia i morza są głębokie. W przestrzeni tak nieprzebyta, że trudno ją objąć wzrokiem. A do tych lądów dalekich droga się wije jak wstążka. Każdy pójść może tym szlakiem, drogowskaz jeden to książka. A do tych lądów dalekich droga się wije jak wstążka. Każdy pójść może tym szlakiem, drogowskaz jeden to książka. Są miasta dalekie, Gdzie inne są godziny, są lądy, wyspy i kraje, gdzie ludzie nie znają zimy, a do tych lądów dalekich droga się wije jak wstążka. Każdy pójść może tym szlakiem, drogowskaz jeden to książka.
Wypożyczać będziecie ze szkolnej biblioteki ciekawe opowieści, historie i nowelki, a dbać o nie, nie brudzić i cieszyć się lekturą, żeby przy oddawaniu nie skończyło się górą.
Będziemy wtedy my, bohaterowie, dzieciaczki ukochane, zawsze na miejscu w książeczkach schowane. Nieważne, czy bohater dobry, czy zły wam się trafi, wszyscy są tu potrzebni, inaczej nici z bajki.
Powstańcie więc pierwszaki, najmłodsi czytelnicy. Będziemy was mianować, aby nie po próżnicy morały nasze poszły. I nogi bardzo chętnie do biblioteki zaniosły.
Do ślubowania. My, uczniowie pierwszej klasy, Tobie, książko, przyrzekamy. Chętnie czytać Cię będziemy. Gabriela Roszczyk. Kinga Pawlak. Julia Niewdana. Maja Majewska. Paulina Łuszczyk. Weronika Łukasik.
I na tym, kochani, chcieliśmy zakończyć naszą dzisiejszą uroczystość. Jeszcze raz gratuluję klasie pierwszej, uczniom klasy pierwszej, tego, że zostali od dzisiaj czytelnikami szkolnej biblioteki. A to oznacza, że możecie wypożyczać po 3 książki jednocześnie od dnia dzisiejszego. Także brawa dla naszych pierwszoklasistów.